Nice. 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 Nice.
Jest to wymyślone przeze mnie słowo.
Nice.
Jest skrótem najserdeczniejszego, możliwie najszerszego powitania połączonego z wyrazami najwyższego szacunku, słowo najsz to życzenia osiągnięcia wszystkiego najlepszego, co też człowiek, grupa ludzi, też inna istota lub grupa istot, czy też sztucznych inteligencji może osiągnąć w czasie swego istnienia.
Nice.
Życzenia te są na zawsze i połączone z najżarliwszą prośbą, modlitwą do najlepszego, wszystkich najlepszych, najbardziej dobrych Bogów. Prośba do Boga o to, by dopomógł on osobie lub osobom, z którą się witamy w uzyskaniu w życiu powodzenia, czyli znalezienie najlepszej według nas do szczęścia.
Nice. Nice. Nice.